So how you doing over there?
Występują.
Okay.
I jak ci się podoba? W porządku.
You know, uh, it's gonna be a pretty long flight.
To będzie dość długi lot.
You like coloring book?
Chcesz książeczkę do kolorowania?
Got one right here?
No thanks, I'm fine.
Nie, dzięki.
Boy, flying a plane's really neat, you know?
Pilotowanie samolotu to fajna rzecz. To tak jakbyśmy byli wielkim ptakiem.
It's almost like we're a great big bird.
Well, actually, it couldn't be more different.
Prawdę mówiąc, są to dwie różne rzeczy.
Whereas birds use their airfoil ability to achieve the atmosphere to achieve lift, planes use a stationary airfoil and forward movement, or thrust, to achieve the same effect.
Ptaki poruszają swoimi skrzydłami w celu uzyskania siły nośnej. Zaś samolot używa nieruchomego płatu nośnego i ruchu do przodu, zwanego ciągiem, aby uzyskać ten sam efekt.
It's all just really simple aerodynamics.
To elementarna aerodynamika.
Tell you what,
Wiesz co?
you fly.
Bierz stery, a ja sobie pokoloruję.
Coffee, please.
Proszę o kawę i to dużo.
Keep it coming.
Antonio, wyglądasz na zmęczonego. Bo jestem.
I haven't slept all At five A M every morning, I wake up piercing sound of my neighbor's leaf blower.
Nie spałem cały tydzień. Codziennie o piątej rano budzi mnie przeraźliwy dźwięk kosiarki do trawy w ogródku mojego sąsiada.
Does it sound like V?
Czy to brzmi jak...
Or does it sound more like V?
Czy może bardziej jak...
The second one.
To drugie.
Oh, that would be the Yard Demon seven forty-two.
To będzie demon ogrodów siedemset czterdzieści dwa, znany wśród fachowców jako zły wilk.
Known in the trade as the Big Bad Wolf. You're up against the best.
Masz do czynienia z elitą.
Leaf blower, huh?
Kosiarka do trawy to nie problem.
Problem.
Jeśli benzynowa, nasyp mu cukru do baku, a jak elektryczna, przetnij przewód.
If it's gas powered, you put sugar in the fuel tank, electric, you snip the cord.
Potem podlej mu trawnik naftą i podpal.
Then you simply and light it.
Czemu po prostu nie pogadasz z sąsiadem?
Uh, I'm, I'm not good at face-to-face confrontations.
Nie jestem dobry w konfrontacjach twarzą w twarz.
I know.
Wiem.
I, I could, uh, I could send him a politely worded note along with a box of scented soaps.
Mógłbym wysłać uprzejmy liścik z pudełkiem perfumowanych mydełek.
You sure you don't want to go over and draw his bath?
Na pewno nie chcesz pójść i zalać mu domu?
I just hope I call my uncle.
Mam nadzieję, że nie będę musiał zadzwonić do wuja Carmine'a.
He knows people
On zna paru ludzi, którzy...
Wait, Antonio, do you really think that's necessary?
Myślisz, że to naprawdę konieczne?
Yes, one of those people must have a place I can
Tak, któryś z nich może mnie przenocuje.
Helen, do you see
Helen, widzisz tego człowieka przy naszym stanowisku?
See him?
Czy go widzę?
I'm trying to decide what to buy him for
Zastanawiam się, co mu kupić na nasze srebrne wesele.
Well, I don't like the way she
Nie podoba mi się to, jak tam szkuje. To znaczy, podoba mi się sposób, w jaki to robi.
Well, actually, I like the way he's doing it. Uh, no, never mind.
Nieważne.
Uh, uh, excuse me.
Przepraszam.
Excuse me. Are you looking for something?
Czy pan czegoś szuka?
No, actually, someone.
Właściwie kogoś.
Is this what you have?
Czy tu pracuje Joe Hackett?
Oh, yes, but he's not.
Tak, ale wyszedł na chwilę.
Well, uh, I'm a friend of his from college.
Jestem Connor McDavid. Znamy się z Joe'em z koledżu i będąc na Nantucket chciałem się z nim zobaczyć.
Oh, how nice.
Joe powinien niedługo wrócić. Gdyby zechciał pan napić się kawy, ta pogodna, a przy tym niezamężna blondynka z przyjemnością pana obsłuży.
Uh, if you'd like to have a cup of coffee, I'm sure that that blonde and perky and conveniently unattached waitress would be happy to serve you.
Thanks.
Dziękuję.
Look, I'm telling you, you want to
Chcesz zgnoić sąsiada? Weź moją piłę mechaniczną i zrób trochę artystycznego przycinania drzewek.
I don't see myself as a chainsaw kind of guy.
Nie widzę siebie jako człowieka z piłą.
Okay, we'll move on.
Co jeszcze? Czy on ma w domu jakieś zwierzątka albo dzieci?
Does he have any pets or loved ones living in the house? Oh, come on, you're handcuffing me here.
Człowieku, wiążesz mi ręce.
So after college, did you become a pilot?
Ty także jesteś pilotem? Nie, jestem oceanografem.
No, actually, I'm an oceanographer.
Really? I've always found it so fascinating.
Naprawdę? Zawsze mnie to fascynowało. Nigdy nie opuszczam filmów Jacques'a Cousteau.
You know, I never miss a Jacques.
You know, I've been out with him a few times on the Calypso.
Byłem z nim kilka razy na Calypso.
You're kidding. You know Jacques Cousteau?
Żartujesz, znasz Jacques'a Cousteau?
Yeah. We once spent eight hours in a decompression chamber.
Spędziliśmy kiedyś pół dnia w komorze dekompresyjnej, bawiąc się w pantomimę, ale okazało się, że u niego to była choroba kesonowa.
Passed the time playing charades. I thought was an elaborate turned out to be a case of the bends.
Morning, Helen.
Cześć, Helen.
Morning, Joe.
Joe? Connor. Connor McDevitt.
Connor McDavid?
My God, it's been ages.
Kopę lat.
How you doing?
Jak ci leci?
I'm great.
Świetnie.
I'm great. What brings you to Nantucket?
Co cię sprowadza na Nantucket?
Work? We're studying the whale feeding grounds.
Praca. Badamy tu żerowiska wielorybów.
So Connor says you
Słyszałam, że znacie się z koledżu.
Yeah, that's right. We're in the same fraternity.
Tak, byliśmy razem w bractwie.
In fact, one night we met my...
A jednej nocy byliśmy razem u sióstr.
Anybody?
Czy dalej nazywają cię babiarzem?
I uh, don't think anyone really wants to hear that.
Daj spokój. Nie, nie, chętnie posłucham.
uh, go right ahead.
Nawijaj, babiarzu.
Well, one night we were tossing around my waist.
Siedzieliśmy kiedyś kombinując, jak wejść do żeńskiego akademika i Joe wpadł na pomysł.
Joe had this idea. Yeah, it would have worked too if I hadn't broken a high heel on the stairs.
I nawet by wypalił, gdybym nie złamał obcasa na schodach.
Come on.
Chodź, oprowadzę cię po lotnisku.
I'll show you around before we dredge up any more memories.
Okay. I'll talk to you later.
Pogadamy później.
Okay. Whew. That guy's incredible.
On jest wspaniały. Niewielu mężczyzn ma wszystko, co trzeba.
You know, not many men have it all. Oh, I know.
Wiem, wszyscy ćwiczą od pasa w górę, a mało kto pamięta o nogach.
So many of them just work the upper body so little legs to go with it.
And that brings us back to the hangar.
Wracamy do hangaru i to chyba by było wszystko.
That's about it.
To jest mój mechanik numer jeden, Lowell Mather.
Oh, and this is uh, my number one mechanic, Lowell Mather.
Wait a minute, Joe.
Chwileczkę, mechanik numer jeden?
Number one mechanic?
To znaczy, że jest mechanik numer dwa?
You mean there's a number two?
Jest jakiś nowy?
There's a new guy?
Czy to ten frajer?
Is this the bozo? Let me guess.
Mam wziąć go pod swoje skrzydła i nauczyć go wszystkiego, co umiem, a potem siedzieć i patrzeć, jak mnie wygryza.
Take him under my wing, teach him everything I know, and then just sit idly by while he teases me out.
Lowell. This is Connor McDevitt.
To jest Connor McDavid, w koledżu byliśmy jak bracia.
He's an old fraternity brother.
Oh, great.
Pięknie, nepotyzm.
Lowell, he isn't even a mechanic.
On nie jest mechanikiem, on tylko zwiedza lotnisko.
He's just visiting.
Miło mi pana poznać.
Nice to meet you.
Well, that was interesting.
To było interesujące. I co ja poradzę, dostałem go z hangarem.
What can I tell you? So, how's your social life?
Jak tam twoje życie towarzyskie? Masz kogoś szczególnego?
Special? I'm not even dating anyone ordinary.
Nie mam nawet kogoś zwyczajnego.
What about you?
A ty?
Well, that depends.
Zależy. A co z Helen?
What's the story with that Helen? Is she seeing anyone?
Ma kogoś?
Uh, no. No, not really, but, uh, you know, I wouldn't get involved there.
Właściwie to nie. Ale na twoim miejscu nie pakowałbym się w to.
I, I know both of you.
Znam was oboje i myślę, że nic by z tego nie wyszło.
To be perfectly honest, I just don't think it would work.
Why not?
Dlaczego?
Wow, you just wouldn't mix.
Nie pasujecie do siebie, jak olej i woda.
It'd be like oil and water.
Although oil and water don't mix,
Chociaż olej i woda teoretycznie nie pasują do siebie, ich połączenie tworzy tęczę nieziemskiej piękności.
seen up union creates a rainbow of ethereal beauty. Anyone who's been face down in the gutter on a rainy night will back me up on that one.
Każdy, kto leżał mordą w rynsztoku w deszczową noc, przyzna mi rację.
On musi być naprawdę dobrym mechanikiem.
Time for a break, guys.
Czas na przerwę.
How about some iced tea?
Może mrożonej herbaty?
You know, these boys work so hard, I like to bring them something cool and refreshing to help them through the day.
Wiesz, chłopcy tak ciężko pracują, że lubię im przynosić coś chłodnego i odświeżającego. Od kiedy?
Since when?
Just drink it, Joe.
Pij i nie gadaj.
Well, thanks anyway.
Dziękuję, ale muszę lecieć.
Oh, already?
Tak szybko?
You, you just got here.
Dopiero przyszedłeś.
Yeah, I'm afraid so. I've got people waiting for me.
Niestety czekają na mnie.
Talk to you later, Joe.
Zobaczymy się jeszcze.
Yeah, so long, Connor. Good to see you.
Cześć, Connor.
Helen?
Yes?
Lowell, nice meeting you.
Bye. Whew. You never told me you went to college with a baby like that.
Nie mówiłeś mi, że studiowałeś z takim przystojniakiem. Z Connorem?
Connor?
Jest w porządku.
Okay, I guess.
Okay?
Nie, Joe. Ty jesteś w porządku.
You're okay.
Ten facet jest cudowny.
Man, this guy is hot. Um, do you think you can find us some work for me?
Mógłbyś mnie zarekomendować?
Well, I guess, I guess I could.
Chyba tak.
Oh, thank you, Joe.
Dziękuję.
Now, you'll have to do a lot better than you did.
To będziesz musiał postarać się lepiej niż przed chwilą.
Lola.
Lowell, zabierz się do pracy. Zaraz, zaraz.
What did he say?
Co on powiedział? O ile pamięć mnie nie myli, powiedział mu, że chodzenie z tobą byłoby wielkim błędem.
Well, if memory serves, he pretty much told that guy that dating you would be a big mistake. Now, Joe, maybe in your own subtle way you're trying to bring these two kids together.
Joe, może w ten finezyjny sposób chciałeś zbliżyć ich do siebie, ale czasami trzeba walić prosto z mostu.
But darn it, sometimes you just gotta come right out and say what you mean.
Get out, Lowell.
Zjeżdżaj, Lowell.
See? There you go.
Właśnie tak. Co powiedziałeś Connorowi o mnie?
What did you tell Connor about me?
Nothing.
Nic.
He just sort of asked about you, and I sort of told him you might not be good together.
On tylko jakby zapytał mnie o ciebie, a ja jakby powiedziałem mu, że nie pasujecie do siebie.
Well, you have your nerve.
Jesteś bezczelny. Jak śmiałeś?
Where the hell do you get off?
Helen, listen, trust me.
Wierz mi, znam tego faceta,
I know this guy, and no.
Well, you obviously don't know me.
ale wyraźnie nie znasz mnie. Nie potrzebuję, żebyś cenzurował moje randki.
See, I don't need you screening my dates. How arrogant can you be?
Skąd w tobie tyle arogancji?
I can't believe it.
Nie mogę uwierzyć.
Ah, wait a minute.
Chwileczkę.
What, what are you laughing at?
Oh, Joe, Joe, Joe.
Z czego się śmiejesz?
Poor, warped, lonely little Joe.
Joe, biedny, zwichnięty, samotny, mały Joe.
I know what this is all about.
Wiem, o co tu chodzi.
Oh, stop that.
Przestań. Nie chcesz, żebym spotkała się z Connorem, bo nie możesz znieść myśli, że mogę być z innym mężczyzną.
You don't want me to go out with Connor. You can't bear to see me with another man.
Oh.
No nie.
Admit it, Joe. You're still not over me.
Wciąż nie możesz pogodzić się z zerwaniem.
Not over you, Helen.
Daj spokój.
I've taken more time to get over speedboat.
Dłużej zajęło mi pogodzenie się z utratą paznokcia.
Joe, read my lips.
Patrz mi na wargi.
We're not getting back together.
Nie będziemy razem.
Oh, yeah, read my lips.
Patrz mi na wargi.
Oh, well, that was attractive.
To było pociągające.
Look, I don't care who you go out with.
Słuchaj, nie obchodzi mnie, z kim chodzisz.
Okay, well, if that's true, then stop I can take care of my own social life.
W takim razie nie wtrącaj się, sama zajmę się moim życiem towarzyskim, a ty się odchrzań.
Thank you very much. You just butt out. You know, I don't need you to speak to any man on my behalf.
Nie potrzebuję, żebyś rozmawiał z mężczyznami w moim imieniu.
Is that clear?
Jasne?
Perfectly.
Good. Now get in there on the phone with your friend Connor.
Tak, to dobrze. A teraz dzwoń do Connora i umów mnie z nim.
Fix me up.
What a pleasant surprise you called.
To miło, że zadzwoniłeś. Nie wiedziałam, że masz mój numer.
I didn't know you had my number.
Joe mi go dał.
Oh, that Joe.
Ach, ten Joe. Mam nadzieję, że lubisz filmy z Jerry
No, I sure hope you like Jerry Lewis.
Oh, actually, I've never seen one.
Lewisem. Nigdy żadnego nie widziałam.
Well, I love the guy.
Ja go uwielbiam.
I know. I know. A lot of people are afraid to admit that, but he's funny.
Ludzie wstydzą się do tego przyznać, ale mnie on śmieszy.
Actually, it was Jacques Cousteau who helped me come out of the closet with Jerry.
Właściwie to Jacques Cousteau pomógł mi odkryć to w sobie. Jacques Cousteau jest fanem Jerry
Jacques Cousteau's a Jerry Lewis fan?
You should see him walking around the boat on the inside edges of his swimsuit.
Lewisa? Żebyś go widziała, jak chodzi na wewnętrznych krawędziach płetw.
Hey, lady.
Watch, I love the way this movie starts.
Patrz, uwielbiam początek tego filmu.
Yeah. Antonio, did you ever uh, figure out that thing with your neighbor?
Antonio, dogadałeś się ze swoim sąsiadem? Tak jak mi radziłeś, porozmawiałem z nim o tej kosiarce i doszliśmy do porozumienia.
I spoke to him about the leaf blower, as you advised, and we came to an understanding. Now I understand his passion for gardening.
Teraz ja rozumiem jego pasję ogrodnictwa, a on rozumie moją niezdolność do zrobienia uniku w prawo.
He understands my inability to bob or move to my right.
For God's sake, what a wimp.
Co za mięczak.
I told you you should have listened to me.
Trzeba było mnie posłuchać.
The only way to handle a bully is to be a bully.
Z chamem należy postępować po chamsku. Ja się tym zajmę.
I'll take care of it for you.
Well, Roy, you really don't.
Roy, naprawdę, nie martw się, ja to załatwię.
Don't worry. I can handle it. Before all my neighbors moved away, I used to do this kind of thing all the time.
Zanim moi sąsiedzi wyprowadzili się, robiłem to cały czas.
Antonio, you really
Naprawdę sądzisz, że należy użyć do tego Roya?
Brian, I called my neighbor.
Zadzwoniłem do mojego sąsiada.
I, I sent him a nice note.
Wysłałem mu miły list.
I tried to reason with him.
Próbowałem trafić mu do przekonania.
He hit me in my face.
On uderzył mnie w twarz.
Now, it is time to unleash the dogs of hell.
Teraz czas spuścić ze smyczy wściekłe psy.
Ah, uh, Helen's not here yet.
Helen jeszcze nie ma. Umówiłem ją wczoraj z Connorem McDevitem.
I set her up with Connor McDevitt last night. McDevitt, you mean that guy from your frat house?
Z tym facetem z twojego bractwa?
The one with the hee hee, that guy? That's the one.
Z tym samym.
That, that, that guy's laugh could set off
Jego śmiech mógłby uruchomić alarm w samochodzie.
That, that guy's laugh could be a car alarm.
Właściwie jego śmiech mógłby być alarmem.
It is her own fault.
Sama sobie winna.
I tried to warn her about this guy, but then she starts into stuff about me being jealous, so I figured, fine, go out with Whoa, she come.
Próbowałem ją ostrzec, ale zaczęła gadać, że jestem zazdrosny. Pomyślałem, w porządku, niech się sama przekona. Idzie.
Morning, Helen.
Good morning.
How things go with Connor last night?
Jak poszło z Connorem?
You guys have a lot of laughs?
Czy było wam do śmiechu?
We had a great
Było miło, poszliśmy na kolację, do kina. Słyszałem, że jest jakiś pokaz filmów z Jerrym Lewisem.
Why, I believe they are, Brian.
Podobno są obłędne.
I understand it's hysterical.
Naprawdę? Musieli śmiać się do rozpuku. Helen, nie zauważyłaś nic dziwnego u Connora?
Helen, did you uh, notice anything odd at all about Connor?
Oh, Joe, quit trying to run him down.
Przestań go oczerniać.
I told you it's over between you and me.
Mówiłem ci, że między nami skończone. Ona to mówi, żeby mnie zdenerwować.
She says that just to annoy me. Why else would anyone want?
Jaki jest inny sens rozmawiać z tobą?
Helen, I'm talking about the guy's laugh.
Mówię o śmiechu tego faceta. On się śmieje jak...
No, he laughs like, like a, like a, uh, after a double espresso.
jak juczny muł po dwóch kawach.
Okay, okay, yes, I noticed his laugh.
Dobrze. Zauważyłam jego śmiech. Jest dość niezwykły, ale nie jest czymś, co mogłoby mnie zniechęcić.
And yes, it's a little bit unusual, but certainly nothing that would turn me off.
Oh, come on, you're lying.
Daj spokój, kłamiesz.
It drove you nuts.
Na pewno dostawałaś szału.
It had to life.
Joe, look.
Może kiedy ty umawiasz się z dziewczyną, to obchodzi cię tylko to, co jest na powierzchni.
Maybe when you go out with a girl, all you care about is what's on the surface. Is her butt firm enough?
Czy ma jędrny tyłek, długie nogi, duży biust?
Are her legs long enough? Are her breasts big enough?
Well, you know, if the breasts and legs are there, I'm willing to cut some slack on the butt.
Jeśli biust i nogi są na miejscu, to tyłeczek mogę odpuścić. Zamknij się.
But I, on the other hand, am only concerned with what's on the inside of a person.
Mnie interesuje tylko wnętrze człowieka, a to, jak się śmieje, nie jest dla mnie ważne.
And the way they laugh, that doesn't even matter.
It matters.
Owszem, jest.
Uh, Helen, it sounds like you had a wonderful time with that Connor fella.
Wygląda na to, że dobrze się bawiłaś z Connorem.
Is that what it sounds like?
Tak to zabrzmiało?
Well, you just told Joe you had a great time.
Tak powiedziałaś Joey'emu.
That's what I heard.
Oh, don't you people have anything better to do than listen to my conversations?
Sam słyszałem. Nie macie nic lepszego do roboty niż słuchanie moich rozmów?
It's either that or
Albo to, albo prowadzenie własnej.
All right, the truth of the matter is, most of the night was
No dobrze. Prawda jest taka, że zasadniczo wieczór był udany.
I mean, he's intelligent, he's fun and charming,
Connor jest inteligentny, zabawny, uroczy, ale...
But?
but it was his laugh.
ale ten jego śmiech.
Oh, it was like fingernails on a chalkboard.
Jakby ktoś tarł paznokciami po tablicy.
I mean, if I could rip the cushion from my theater seat, I would have smothered him with it.
Gdybym mogła wyrwać siedzenie z fotela, zadusiłabym go nim. To czemu okłamałaś Joey'ego?
Why did you tell Joe you
Nie dam mu tej satysfakcji, już prędzej wyszłabym za tego szakala.
No, there's no way I'm going to give him the satisfaction of knowing he was right. Hell, I'd marry the jackal before I'd do that.
Well, now, Helen, if that's the only negative, then maybe you should find a way to live.
Wiesz, jeśli to jest jedyna jego wada, to może dałoby się z tym żyć. Na przykład mój drugi mąż George miał denerwujący zwyczaj strzepywania wszędzie popiołu z cygara.
Well, for instance, my second husband, George, had this annoying habit of leaving his cigar ashes wherever he happened to be. I kept telling him, George, use an ashtray.
Ciągle mu mówiłam, George, używaj popielniczki, ale on tylko się uśmiechał i dalej strząsał popiół na dywan.
But he would just smile and go ahead and flick them right on the carpet. Well, it wasn't easy, but I got to the point where I was able to ignore that.
Nie było to łatwe, ale nauczyłam się nie zwracać na to uwagi.
Well, Faye, I think this is a little different than that.
To nie to samo.
Of course, when he died, I had him cremated.
Oczywiście, kiedy umarł, poddałam go kremacji.
He's using an ashtray now.
Teraz używa popielniczki.
Well, I'm with Helen.
Zgadzam się z Helen.
Uh, sometimes a person just has annoying habits you can't overlook.
Niektórzy ludzie mają zwyczaje, z którymi trudno się pogodzić.
Now, Bunny had she used to drum her fingers on the table when she would read the morning paper.
Na przykład Bunny lubiła bębnić palcami o stół, czytając poranną gazetę.
That drove me crazy.
Doprowadzało mnie to do furii. Przez to rozpadło się nasze małżeństwo.
That's what broke up our marriage.
Lowell, I thought it was Bunny slept with men.
Chyba przez to, że Bunny sypiała z kim popadnie.
Oh, right.
A tak.
I'll make that two annoying habits.
Miała dwa zwyczaje.
You know, I suppose it would be foolish to just overlook all his good qualities over one little quirk.
Głupstwem byłoby chyba odrzucenie wszystkich jego zalet z powodu jednego małego dziwactwa.
Oh, I think that's very wise,
Masz rację.
All right.
dear.
Big mistake. My philosophy is if a relationship isn't good from the get-go, get it going.
Wielki błąd. Moim zdaniem, jeśli partnerka nie jest jak trzeba, to do widzenia.
Whenever I have a blind date, I have people wait for me on the curb.
Zawsze jak mam randkę w ciemno, to każę im czekać przy krawężniku.
That way I can drive by, check out the goods.
Podjeżdżam, oglądam towar.
I don't like what I see, I leave them in a cloud of tire dust.
I jak mi się nie podoba, zostawiam je w obłoku spalin.
Well, I understand as a child he ate a lot of paint.
Chyba w dzieciństwie musiał zjeść dużo kredek.
Hey, boy.
Cześć, chłopaki. Mam dobre wieści.
Good news.
Jutro będziesz spać spokojnie.
You you can sleep in tomorrow morning.
Twój sąsiad i jego kosiarka nie będą cię już dręczyć.
Your neighbor and his leaf blower will not be bothering you again.
What exactly did you do?
A co zrobiłeś?
I dry iced his ground cover, hit the trees with a high-strength chemical defoliant, and for the icing on the cake, released locusts in his rose garden.
Pokryłem mu trawnik suchym lodem, przejechałem po drzewach defoliantem chemicznym i na okrasę wypuściłem szarańcze na jego ogródek różany.
<laughs> Locust, that's, that's inventive.
Szarańcze? Co za fantazja.
Hey, hey, it pays to read your Bible.
Opłaca się czytać Biblię.
I had a couple of cherry bombs left over from last Halloween, so I
Zostało mi jeszcze trochę petard z Sylwestra, więc zająłem się tą jego rachityczną pergolą.
Weeny little little trellis.
Jaką rachityczną pergolą?
Not the one with the morning glories.
Chyba nie tą z powojem.
I don't know, they were little purple things.
Nie wiem, takie małe fioletowe.
Now they're toast.
Został z nich popiół.
Oh, no.
O nie, mój sąsiad nie ma pergoli, to był ogródek przed moim domem, Roy.
My neighbor doesn't have a trellis, Roy. That was my house. Antonio's porch. This is what I get for letting you do this.
To kara za to, że pozwoliłem ci to zrobić. Oto owoce zemsty.
Oh, that reminds me.
Co mi przypomina, żebyś w tym roku nie liczył na tę jabłoń przed domem.
This year.
Helen, you still here?
Ty wciąż tutaj? Przecież umówiłaś się z Conorem.
Ah, yes, finally over.
Tak, czekam na niego.
Well, Faye, you gotta help me. I don't want to go.
Fej, musisz mi pomóc. Nie chcę jechać.
You've been out with him every night this week.
Przecież spotykasz się z nim codziennie, od tygodnia.
I thought you two were getting along great.
Co się stało?
It's that laugh, Faye.
To ten śmiech. Ten mrożący krew w żyłach śmiech.
Laugh. I've tried and I've tried, but I just can't get past it.
Próbowałam to zaakceptować, ale to nie do zniesienia.
The hell with what Joe thinks.
Nieważne, co Joe myśli.
I just can't take it anymore.
Już dłużej nie mogę.
Well, now look, wouldn't you solve all your problems if you just told Connor the truth?
Czy nie należałoby powiedzieć Conorowi prawdy? Jak można grzecznie powiedzieć komuś, że jest idealny pod każdym względem, tylko że kiedy się śmieje, czuje się, jakby mi wbijano stalowe ostrze w głowę?
Faye, how do you politely tell someone that they're perfect in every way, except when they laugh? It's like a cold steel shaft being driven through my head. I'm afraid it might sound petty.
To by zabrzmiało małostkowo.
Well, my grandmother used to tell me honesty is the best policy.
Moja babka zawsze mówiła, że najważniejsza jest szczerość.
Actually, she wasn't my grandmother.
Właściwie to ona nie była moją babką, tylko zdzirą, z którą mój dziadek żył na kocią łapę.
She was just some broad my grandfather was shacked up with. But the words still ring true.
Ale słowa dalej brzmią prawdziwie.
Oh, God.
O Boże, Fej.
Guess you're right.
Chyba masz rację.
Hey, Helen.
Hi, Connor.
Cześć, Helen. Cześć, Connor. Pamiętaj, co ci mówiłam.
Ready to go?
Możemy ruszać?
Uh, almost.
Prawie. Czy moglibyśmy chwilkę porozmawiać?
Um, listen, can I talk to you a sec first?
Sure, what's up?
Jasne. O co chodzi?
Listen, I've been trying to think of a way to tell you this for a week now.
Od tygodnia myślę, jak ci to powiedzieć
And uh,
i
I know this may sound direct, but um, I've had this feeling every time that I'm with you.
wiem, że to może zabrzmieć bezpośrednio, ale zawsze, kiedy jestem z tobą, mam to uczucie.
Whoa, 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 whoa. I, I better stop because I, uh, think I can see where you're going.
Lepiej ci przerwę, bo chyba wiem, do czego zmierzasz.
Look, I was going to tell you this at dinner, but now I don't think it
Chciałem powiedzieć ci przy kolacji, ale teraz to nie może czekać.
can. Helen,
Helen, myślę, że powinniśmy przestać się spotykać.
I think we should stop seeing.
What?
Co?
You're a terrific person.
Jesteś wspaniałą osobą, masz wszystko, czego szukałem u kobiety i naprawdę starałem się pokonać ten problem, ale nie mogę.
You're everything I've been looking for in a woman, and I really tried to get past this problem. It's your accent.
Chodzi o twój akcent.
My accent?
Mój akcent?
You're dumping me because of my accent?
Rzucasz mnie z powodu akcentu?
I'm sorry, it just gets on my nerves.
Przykro mi, ale działa mi na nerwy.
I'm sure a lot of people might think the Southern accent is very charming.
Zapewne dla wielu ludzi południowy akcent ma swój urok.
Unfortunately, I'm not one of them.
Niestety nie jestem jednym z nich.
I don't believe this.
Nie mogę uwierzyć.
You're dumping me?
Rzucasz mnie?
Helen, please don't say it
Proszę, nie mów tego
Well,
like that.
tak.
that's what it is, isn't it?
Ale o to przecież chodzi. Nie, nie mów tego tak.
No, don't say it like that. It's your drawl. It drives me nuts.
Nie znoszę, jak tak zaciągasz.
You know, I can't believe how shallow you're being.
Nie mogę uwierzyć, że jesteś taki małostkowy.
I mean, here I am, an intelligent, fun, attractive woman, and you're just willing to throw all that away because of something so insignificant?
Oto ja, inteligentna, dowcipna, atrakcyjna kobieta i chcesz mnie rzucić z powodu czegoś tak nieznaczącego?
Oh, God.
O Boże.
Now that the words are out of my mouth, it does sound shallow.
Jak się zastanowić, to faktycznie brzmi to małostkowo.
Sure does.
Jeszcze jak?
We have had a lot of laughs.
Było nam razem do śmiechu.
Said what you meant, and, uh,
Powiedziałeś, co miałeś na myśli i...
frankly, I don't think I'll ever get over it.
Teraz już tego nie zapomnę.
No, them seven bullets are out the gun.
Jak kule wylecą ze spluw, to nie da się ich wsadzić z powrotem.
You can't stuff them back in, can you? Nah, just hang heavy over our relationship.
Twoja gadka kurna wisi nad nami jak rosa na brzuchu żmii.
Like mud on a pig's snout.
Jak błoto na świńskim ryju.
Oh, I'm sorry.
Przepraszam.
But I was right the first time.
Miałem jednak rację, nie mogę tego słuchać.
Now I can't listen to this.
Do widzenia.
Goodbye, Helen.
Napisz, jeśli chcesz, ale pod żadnym pozorem nie dzwoń.
Write if you feel like it, but whatever you do, don't call.
Call? Where would I call you?
A gdzie miałabym dzwonić?
At the zoo?
Do zoo?
That's where all the hyenas live.
Tam mieszkają hieny.
Can't believe that guy of all the nerve.
Nie do wiary, co za bezczelność. Myślałam, że będziesz zadowolona.
Please, I'm insulted.
Jestem obrażona.
He has his nerve. I was supposed to dump him.
Bezczelny typ. Ja miałam rzucić jego.
Oh, I thought I heard Connor out here.
Chyba słyszałem Conora.
He's gone.
Wyszedł.
What? Didn't you two have plans?
Mieliście jakieś plany.
No, not anymore.
Już nie.
What happened?
Co się stało?
Oh, you want to know what happened?
Twój przyjaciel Connor przyszedł tutaj,
Your friend Connor came in here, and I dumped
a ja go rzuciłam.
Why?
Dlaczego? Nie mogłam znieść tego jego śmiechu.
the laugh, Joe, the laugh. Couldn't take the laugh.
I knew it.
Wiedziałem.
I knew it.
Tak jak przewidziałem, okazałaś się małostkowa.
I had you pegged. You were just as shallow as I thought you were.
Well, go ahead and gloat, Joe. You have every right.
Ciesz się, masz prawo.
You see, if you had listened to me in the first place, you never would have had to go through all of this.
Gdybyś mnie posłuchała, nie byłoby tego wszystkiego. Mam nadzieję, że przynajmniej nie sprawiłaś mu bólu.
I just hope you had reason to let him down easy.
Oh, no, don't you worry. I let him down in that gentle, soft way we Southern girls have.
Nie martw się, zrobiłam to w eleganckim stylu, typowym dla nas, dziewczyn z południa.
I bet if you asked him, he'd probably tell you it was all his idea.
Pewnie jak go o to spytasz, powie ci, że to on mnie rzucił.
Well, at least that's something. Now, <laughs> let's face it, Helen.
Dobre i to.
I know you better than you know yourself.
Postawmy sprawę jasno. Znam cię lepiej niż ty samą siebie. Tak, tak. Z serii